Och, piekło zamarzło. Red nagrywa poradnik do WW. Nie było tego w moim bingo na rok 2025, no ale cóż, z faktu, że ten kanał ma być ogólnie poświęconym grom gacha, to skipnięcie WW byłoby niegrzeczne. A widzisz, Red, pieniążki się skończyły, to wracasz, jak trwoga to do Boga, <laughs> hehe. Więc dziś zajmiemy się najnowszą postacią i opowiem wam, czy warto po nią wishować, jak nią grać, jak ją zbudować i czy jest postacią silną, czy raczej nie do końca. No to co, zaczynajmy. Twórcy ewidentnie mają jakiś fetysz związany z literką C. Nie wiem, dlaczego C jest takie wspaniałe, ale co druga postać ma nazwę zaczynającą się na C. Nie żartuję. Calcharo, Camelia, Canterella, Carlotta, Cartethyia, Changli, Ciaciacione, czy jakoś tak. No, tych literek C jest mega dużo. Zastanawiam się dlaczego. No ale nieistotne. Nasza Cartethyia bardzo szybko otrzymała rangę najpotężniejszego DPS-a w grze. I jest to prawda z gwiazdką, ponieważ jest najpotężniejsza, ale tylko pod warunkiem, kiedy mamy premium team. Każde odstępstwo od premium teamu, czyli tam brak jednej z postaci, czyli chociażby tej elfki drugiej, czy jej dedykowanej broni, powoduje, że damage znacząco spada. I kiedy mamy tą postać w wersji free-to-playowej, no to już raczej tak bardzo nie błyszczy. Jest postacią raczej drogą i przy małej inwestycji raczej nie będziemy w stanie wyciągać z niej aż tak niesamowitych liczb. Nie mówię, że nie da się nią grać na free-to-playowych teamach, bo ma ich kilka, ale zaufajcie mi, raczej chcecie mieć jej broń dedykowaną, chcecie mieć do niej premium drużynę, więc zanim na nią zawishujecie, zastanówcie się, czy macie konto odpowiednie do tej postaci, czy w ogóle planujecie mieć konto pod tą postać, bo bez tego raczej jest ciężko. Jest to całkiem podobne zjawisko, jak mamy w przypadku Zani, to znaczy kiedy Zani posiada swoją premium drużynę i wszystko wokół tego, czyli oczywiście Phoebe i tak dalej, no to wtedy błyszczy. Jeśli za to nie posiadamy Phoebe na koncie, nie posiadamy broni dedykowanej, no to raczej Zani radzi sobie gorzej niż lepiej, co nie oznacza, że nie da się tymi postaciami oczywiście grać. Miejcie to na uwadze. Cartethyia jest naprawdę bardzo prostą postacią i nauka jej zajmuje dosłownie 30 sekund. Zobaczcie sami, jedną rzeczą, którą musicie kontrolować, są te trzy miecze, które widzicie pod, raczej nad paskiem zdrowia. Te miecze możecie respić na różne sposoby. Pierwszy miecz możecie zespawnować za pomocą intro lub heavy ataku. Wtedy pojawia się jeden mieczyk, za pomocą skilla respicie drugi mieczyk, no i kiedy wykonacie pełne combo normal ataków, czyli w sumie czwarty normal atak, wy respicie sobie trzeci mieczyk. I jak macie te trzy miecze, trzeba je jeszcze aktywować, to do tego wystarczy tak naprawdę tylko i wyłącznie plunge attack, czyli po prostu hopsa i pa, mamy trzy mieczyki. Kiedy posiadamy trzy mieczyki, powinniśmy kliknąć ulta, na którego ja teraz nie mam energii. Dobra, tu już ulta mam. Po transformacji najprostszym kombosem jest zrobienie skill, skill i spamić normal atakiem, ile fabryka dała. Spamimy, spamimy, aż naładuje się nam ten paseczek nad paskiem zdrowia, ewentualnie w rogu ekranu, jak się naładuje nam do fulla, no i wtedy klikamy ulta z powrotem.
To jest najprostsza rotacja. I tą rotację można modyfikować na miliard sposobów. Jeżeli macie jakiś swój wygodny sposób, tam nie wiem, ze spacją, podskoczenie, w powietrzu robienie ataków, no kustomizacja tych ataków jest dowolna. Ważne, żeby się wam dobrze grało i możecie kombinować, jak tą rotację zmieniać. Ta najprostsza to jest skill, skill i normal ataki do oporu. I najszybszym sposobem na wbicie wszystkich trzech mieczy w bardzo krótkim czasie, oczywiście z intro jest prosto, bo nie musimy wtedy wykonywać heavy ataku, bo intro i heavy attack dają dokładnie ten sam miecz, ale załóżmy przy sytuacji, że nie macie tego intro. To najszybszym sposobem jest zrobienie heavy ataku, żeby zrespić jeden mieczyk, a później wykonanie tych normal ataczków w ilościach 4. Nie liczcie tego, to nie ma sensu liczenie tych normal ataków, wystarczy tylko zapamiętać, że czwarty atak to jest taki charakterystyczny z takim jakby, nie wiem, dwoma teleportami od prawo do lewej i potem ona wykonuje taką specyficzną pozę, którą możecie tu zobaczyć. I to właśnie ten atak respi nam ten mieczyk z normal ataków i to jest tak charakterystyczne, że naprawdę nie ma sensu zwracać uwagę, który to na atak, który wykonujemy, tylko pamiętać o tym, że kiedy wykonuję tą taką właśnie te dwa teleporty, ta poza i to właśnie respi nam mieczyk. No i po tym, jak zrespimy właśnie sobie heavy atakiem jeden miecz, a później normal ataczkami zrespimy sobie drugi miecz, to wystarczy kliknąć skilla i ona wtedy od razu wykona plunge attack po skillu, no i wszystkie te trzy miecze podnosimy i możemy kliknąć z powrotem ulta. No i właśnie, jeśli chodzi o ten energy regen, to jeżeli nie mamy go odpowiednio dużo, to nie będziemy w stanie klikać ulta co rotację, a chcecie klikać tego ulta co rotację. Dlatego właśnie chcecie mieć 120-130 energy regena, żeby co rotację być w stanie tego ulta klikać, przy gameplayu to jeszcze zobaczycie. I to jest cały gameplay naszej kochanej Cartethyii. Jest jeszcze jedna rzecz, o której trzeba pamiętać, to znaczy niektórymi atakami nakładamy na przeciwnika taki śmieszny debuff Areo. On się stakuje do kilku razy i kiedy mamy od 1 do 3 staków, bijemy 30% więcej obrażeń w ten target za pomocą właśnie cartethyii, a powyżej tych 3 staków bijemy dodatkowo 10% obrażeń za każdy stack Areo, maksymalnie do 3 staków. Czyli w skrócie więcej staków, więcej obrażeń, profit. Zaraz wam pokażę gameplay, jak to wszystko, rotację, jak to wszystko wygląda, więc spokojnie, ale zanim to chciałbym jeszcze wam na krótko powiedzieć, jak tą postać zbudować. Zacznijmy sobie od broni. Tutaj zdecydowanie chcecie mieć broń dedykowaną. Drugie opcje są znacząco gorsze, możecie wykorzystać do tego jakąkolwiek broń, która posiada fajny main stat albo substat. Najlepsza jest Red Spring, no ale zaufajcie mi, broń dedykowana jest dużo, dużo, dużo lepsza i raczej chcecie ją wydropić. Jeśli chodzi o opcję free-to-playową, czyli ze standardu, to jest ona praktycznie niecałe 30% gorsza, więc no może być od biedy, ale zalecałbym broń dedykowaną. Kolejną rzeczą są arty, aka echosy i jest ona wyjątkowa pod tym względem, że każdą postać w WW buduje się 4, 3, 3, 1, 1, a cartethyia buduje się 4, 4, 1, 1, 1. Jest to ze względu na to, że skaluje się ona z HP-kiem procentowym i area damage aż tak bardzo nie potrzebuje. Jeśli chodzi o main staty, to wiadomo, pierwsze dwie czwórki na kryty to oczywiste, a później HP, HP, HP. Oczywiście set jej dedykowany z najnowszej wersji, czyli Windward Pilgrimage.
Proste, nie? Nic skomplikowanego. W substatach chcecie jak najwięcej krytów, HP procentowe i Energy Regen to są rzeczy, które się przydają. Ten Energy Regen to nie jest coś, co koniecznie musi być, ale zaufajcie mi, jak wam wpadnie 2-3 rolki właśnie w Energy Regen, to będzie na plus niż na minus, ze względu na to, że czasem zdarza się, że ten ult się co rotację nie chce załadować. Ale to też nie tak, że jakoś forsujcie ten Energy Regen, jak macie go w okolicach 130%, to jest fajnie. W talentach dla sportu najlepiej byłoby ulepszyć dosłownie wszystko, no ale nie każdy jest bogaty, nie każdy ma odpowiednią ilość materiałów, więc w pierwszej kolejności ulepszacie jej forte oraz ulta. To są dwa najważniejsze talenty, reszta jest tak naprawdę opcjonalna. Możecie jej ulepszyć normale, możecie jej ulepszyć skilla, no a na sam końcu dopiero intro. Więc w pierwszej kolejności skupcie się na tych dwóch, a potem ewentualnie te dwa i dopiero na sam koniec intro. I teraz jakie staty bym na nie zalecał? Na pewno HP w okolicach 40 tysięcy plus minus, najlepiej oczywiście mieć powyżej, ale jak macie 40, to jest git. Jeśli chodzi o crit rate, najlepiej powyżej 60%. Tutaj jest tylko 56%, ale czym więcej crit rate'u, tym lepiej, tylko pamiętajcie, że z setu dostaje 10, więc jak tam macie już 80, 90, to już starczy. Jeśli chodzi za to o crit damage, no to powyżej 250 to już jest naprawdę fajna wartość. Jeżeli macie troszeczkę mniej, nic nie szkodzi, no ale wiecie, crit damage działa tak, że czym więcej, tym lepiej. No jak już wspomniałem o Energy Regenie, powyżej 120%, najlepiej w okolicach 130, też nie ma co przesadzać, nie ma co za dużo statów w ten Energy Regen ładować, więc w okolicach tych 120-130% i buja. No i zanim zaczniemy nią grać, przydałoby się jeszcze omówić drużyny. Tutaj kwestia jest naprawdę bardzo prosta. Pierwszym kompanem do niej jest zdecydowanie jej ulubieniec, czyli oczywiście Aero Rover, go zdecydowanie chcecie tutaj wepchać. No i jeśli chodzi o trzeci slot, tutaj mocno zależy. Zdecydowanie bisem jest elfka, jeśli ją macie, no to proszę bardzo, premium team, nara. Problemy zaczynają się, kiedy tej postaci nie macie, a z faktu, że nie była ona najbardziej popularna, wiele właśnie graczy nie posiada tej postaci. Co w takiej sytuacji? W takiej sytuacji oczywiście Shorekeeper to jest postać, która pasuje wszędzie, zawsze i nie ma praktycznie sytuacji, że nie będzie pasować, więc proszę bardzo. Ten team jako tako sobie radzi. Nie jest najgorszy, nie jest też najlepszy, ale na pewno jest grywalny i większość kontentu bez problemu sobie tym teamem zamkniecie. No ale nie oszukujmy się, Shorekeeper praktycznie zawsze chcecie mieć w jakiejś innej drużynie, więc no często jest zajęta, no i często jest właśnie z tą postacią spory problem. Co za nią w takim razie? Grywalną opcją jest Sanhua, to znaczy no nie jest to najlepszy pick, no ale od biedy może być. Niektórzy też gotują coś z Changli pod takie mocne quick swapy, to też jest w miarę grywalna drużyna, a jeszcze inni próbują coś gotować za pomocą Alto, ale to jest taka... No nie zalecam tego grać. Jeżeli macie skilla, to bez Shorekeeper na pewno sobie poradzicie i coś tu wepchacie, co będzie wam w miarę pasować. Chociażby ta Changli, jeżeli ogarniacie jej quick swapy i wiecie, jak ten team dobrze zagrać. No ale wiecie, to nie jest coś dla każdego. Dlatego trzy razy się zastanówcie, czy macie do tej postaci dobrą drużynę i czy jesteście w stanie to zagrać. Ja dzisiaj pokażę wam rotację z Shorekeeper i z panem Roverem. I tutaj już z górki nie jest to nic skomplikowanego. Zaczynamy sobie oczywiście od supportów.
Robimy sobie outro. No i teraz zaczynamy od outro naszej koleżanki. Wykonujemy czwarty atak, skill. Mamy trzy miecze, plunge, wlatuje ulcik. No i po ulcie robimy skill, skill, taka najprostsza rotacja, skill, skill, więc zaś jeszcze to oczywiście tego Echosa. Spamimy normal atak, aż naładuje się nam ten pasek do fulla. Kiedy pasek jest naładowany, drugi raz ult. No i zaczynamy od początku, wszystko się zamyka. Czyli teraz oczywiście Shorekeeper wlatuje. Zaś ładujemy na niej outro. Kiedy ma outro, wlatuje rower. Też żeby miał outro, to ważne jest. Kiedy posiadamy już outro, wlatuje nasza cartethyia. Czwarty atak, kiedy wykonuje ten specyficzny, potem skill i wlatuje ult od razu. Jeden miecz dostajemy właśnie z intro, drugi miecz dostajemy ze skilla i trzeci z tych normal ataków. Kiedy naładujemy ulta, możemy go kliknąć. No i zaczynamy rotację od początku. No i to się wszystko zamyka, powtarza. Czyli teraz ładujemy outro oczywiście na Shorekeeper, Rover, cartethyia, skill, plunge, trzy miecze, ulcik, aż naładujemy tego. W tej rotacji można jeszcze dwa skille oczywiście wepchać. Kiedy naładujemy, klikamy ulta. No i to wszystko. Więc jak sami widzicie, postać jest naprawdę bardzo, bardzo prosta w graniu. Największym problemem jest zagwarantowanie jej odpowiednich warunków do robienia obrażeń, bo kiedy właśnie nie posiadamy tych premium drużyn, nie posiadamy dedykowanej broni, ona bardzo dużo traci. Więc czy warto po nią wishować? Jeżeli planujecie budować swoje konto pod tą postać lub macie już dla niej komfortowe warunki, to zdecydowanie tak. Jest najsilniejszym DPS-em i lepiej ją mieć niż jej nie mieć. Jeśli za to nie posiadacie do niej premium drużyny, Shorekeeper jest zajęta i raczej nie planujecie dropić do niej właśnie tej elfki i tak dalej, to sobie ją darujcie. Nigdy nie wyciągniecie z niej pełnego potencjału i obrażenia, jakie będzie zadawać, będą tylko i wyłącznie akceptowalne i to pod warunkiem, że macie dobre artefakty i ogarniacie tą postać. Bo w innych warunkach raczej wynik będzie żałosny. Na pewno nie określiłbym tej postaci jako free to play friendly. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, pytajcie śmiało, zapraszam też na streamy. Pozdrawiam i dobranoc.